Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu na moim kanale. Jest to czytanie serii Wybierz grupkę kart. Przeważnie były te czytanka Wybierz kamień, a teraz postanowiłem zrobić Wybierz grupkę kart, więc wybierzcie intuicyjnie swoją grupkę kart, którą czujecie, że do Was przemawia, którą czujecie, że jest dla Was. Co jakiś czas staram się nagrywać dla Was takie czytanka. I co sobie sprawdzamy? Przede wszystkim to jest takie czytanko podwójne. A z jednej strony sprawdzamy, co myśli, co czuje i co zrobi osoba, o której myślicie, bądź z którą jesteście w jakiejś takiej początkowej relacji, a z drugiej strony, jakie możliwości, jakie szanse dla Ciebie w najbliższym czasie. Więc miej to na uwadze. Jeśli chcesz, jeśli chodzi o co myśli, co czuje, co zrobi, wybrać sobie jedną grupkę kart, to możesz też postanowić na przykład, że jeśli chodzi o szanse, możliwości, to wybierzesz sobie grupkę 3, a jeśli uczucia o niego, no to grupkę 1. Możesz też wybrać jedną grupkę i sprawdzić te dwie kwestie, więc tutaj macie pole do popisu i to od Was zależy, co sobie wybierzecie i w jaki sposób to zrobicie. Kierujcie się intuicją. Jeśli potrzebujecie więcej czasu, to zapauzujcie, zastanówcie się, przeglądnijcie się i wybierzcie. Co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Zachęcam Was bardzo serdecznie do zaglądnięcia na moją nową stronę tarotamagia.pl. A oprócz tego czytania miesięczne na kwiecień dla wszystkich znaków zodiaku, podzielone na 4 trygony, czy też 4 żywioły, trygon ognia, ziemi, powietrza i wody. W opisie pod filmem wszystkie linki, a również tygodniówkę warto obejrzeć dla chętnych i czytania z prognozą na ten rok. Zobaczyć, co się już sprawdziło, a być może na co uważać też warto. A zachęcam Was oczywiście do zostawienia polubień, komentarzy, subskrybowania mojego kanału, czy też udostępniania moich czytań. I ja przechodzę już do interpretacji, do przekazu dla Was. Dwie grupki zabieramy. Grupka numer 1. Co on myśli, co on czuje i co on zrobi. Co on myśli? Bardzo ma takie te myśli, wiecie, ograniczone. Troszkę może być, nie chcę mówić złotówą, ale taki no w myślach jest bardzo wycofany, w głowie jest wycofany, obserwuje, patrzy, ale troszkę też może być egoista, no narcyzm, no może u niektórych, nie u wszystkich, ale w grupce, czy też u osób, które wybrały tą grupkę pierwszą, jest ktoś, kto jest bardzo wycofany, obcy, on bardziej czeka, aż coś wy zrobicie, niż żeby tutaj miał się do czegoś sam przyłożyć. W sercu mamy króla, nie króla, rycerza buław, czyli bardzo taka energiczna energia. No jego serce jest tak jakby Bije bardzo mocno, tylko bije bardzo mocno w różne strony, czyli on nie jest do końca osobą taką uspokojoną emocjonalnie. Jego serce bije, ale też może być bardzo duży nacisk na sprawy na przykład łóżkowe bardziej niż emocjonalne, więc jeśli myślicie tutaj, że jest to osoba, która jest bardzo emocjonalna, bardzo romantyczna, no to nic bardziej mylnego. Powiedziałbym, że bardzo patrzy na siebie i na to, jak tutaj coś ugrać, ale w swoją stronę, tutaj, żeby się nie narobić przy Was, ale żeby coś zyskać w ten sposób. Karta maga, karta skorpiona, być może tutaj też karta ognista jest lew, baran bądź strzelec mógłby być ewentualnie. Działanie, no działać będzie, ale no to jest osoba, która ma wiele bramek, wiele furtek przed nim, czyli działania jakieś mogą być, a chociaż to taka energia troszkę playboy, czy taki player, nie wiem, czy używacie takich słów, ale ten typ osoby mi się pokazuje tutaj. A pamiętajcie, że to chodzi o nowe osoby bądź nowo zaczęte związki, ale takie bardzo nowe, bardzo świeże. Jak macie stałe, stabilne relacje, to tutaj się tego nawet nie łapcie, bo tu chodzi o coś świeżego, o tą osobę właśnie, o którą pytacie, no przeważnie pytamy, jak jest nowo poznana osoba, tak? No to tutaj trzeba uważać, niezależnie od tego, czy jest już ta osoba, czy dopiero się pojawi. Ktoś się może pojawić. Tak jak już mówiłem, skorpion, tak? Może być. Działania jako takie są, ale nic konkretnego, powiedziałbym. Bardziej tutaj, żeby no coś przeżyć i zakończyć. Bądź przeżyć, no i się nie odwracać do siebie. Coś szybkiego, szybki romans bez zaangażowania emocjonalnego, szybka przygoda, no szybkie, łatwe, nie wiem, przejściowe działania są, ale bardziej takie sprytne. I też no uwieść kogoś, ale też jakby no jakby na wędkę troszkę, na wędkę, a nie w poważnym kierunku mi to zmierza, moi drodzy. Jakie macie możliwości tutaj? Królowa Mieczy i karta Słońca. Macie szansę w końcu postawić się w jakiejś kwestii. Macie być może jakieś kwestie urzędowe też. Urzędowe, prawnicze, sądowe, szkoleniowe. Gdzieś jest jakiś poważny urząd, poważny zakład, być może szkoła też, być może jakiś, nie wiem, egzamin ustny na przykład, czy jakiś inny problem, rozwiązanie tego problemu bardzo mocne, postawienie na swoje w jakiejś kwestii, czyli przełamanie jakichś barier, wyjście ze swojej strefy komfortu przede wszystkim. Bardzo wspierające, bardzo fajne, bardzo ciepłe energie, które będą Was podnosić na duchu, ale też będą pozwalały Wam jakby realizować się i spełniać, czyli ja coś stawiam sobie jako cel i do tego dążę. Energia Ci tu wspiera, energia Ci tu pomaga, więc idź ku temu, korzystaj z tego. Masz szansę przełamać jakieś lody, masz szansę coś zrealizować, masz szansę postawić na swoim, bądź tutaj Tak jak mówiłem, uporać się z jakąś sprawą urzędowo, sądowo. No wiadomo, każdy ma jakieś inne tutaj kwestie. Być może jakieś pismo, być może jakieś, nie wiem, upomnienie, coś takiego. A być może jakaś sprzeczka z kimś, być może jakaś kłótnia, a być może o coś walczycie i wy walczycie, tak? Jesteście silniejsi niż wam się wydaje, jesteście w stanie też w końcu być może coś zakończyć, tak? Stawiam na swoim, czyli albo coś zakończam, albo coś zaczynam realizować. No w różne strony to może pójść u różnych osób. Grupka numer 2. Co w głowie? Karta lwa, karta siły, opiekuńcza karta, ciepła osoba, charyzma, opiekuńczość, w sercu zatrzymanie, tak? Czyli przyglądam się, jestem po przejściach być może, dlatego nie angażuję się tak szybko, ale ma to jakiś potencjał, ma to jakiś potencjał. U dwójek już to wygląda znacznie lepiej. Zaraz Wam będę mówić, jakie macie możliwości. Fajnie ta osoba, fajną ma energię, być może karta lwa, bądź ognisty znak, baran, lew, strzelec, choć też mógłby być byk, panna, koziorożec, a jak najbardziej. W głowie bardzo takie ciepłe myśli, opiekuńcze myśli, ciepła osobowość mi się pokazuje, ciepła osoba, fajna osoba, ciepłe myśli, opiekuńczość. Mam nadzieję, że nie w kontekście negatywnym, czyli że myśli o Was jako o sprzątaczce, o kobiecie, która wszystko za niego zrobi. No to jest bardziej negatywny aspekt, ale bardziej ja tutaj widzę pozytywny aspekt niż negatywny. Więc ten negatywny myślę, że będzie u mniejszości, a ten pozytywny u większości. Ciepłe odczucia, taka przyjazna dusza, miła osobowość, komplementy, ciepłe słowa, ale też opieka, troska. To jest w myślach przede wszystkim, w myślach. Jeszcze być może nie w działaniu, ale w myślach ma takie bardzo przyjemne, przyjemne myśli, przyjemne zamiary. W sercu jest zatrzymany. Dlaczego? Przygląda się tutaj, nie wiem, jakby być może są jakieś utrudnienia, być może coś przeżył, być może się czegoś obawia, być może boi się, że popadnie znowu w jakiś schemat, w który popaść nie chce. Nie jest szybki, tak? Czyli w głowie ma fajne tutaj jakby plany co do tej relacji, do tego, co chce działać, co chce realizować, ale jest zatrzymany w sercu. Czyli 300 razy musi się zastanowić, no może przesadzam z tym 300 razy, ale no przynajmniej te 5 razy musi się zastanowić, przemyśleć sobie, upewnić się, być pewnym dopiero wtedy gdzieś jest działanie. No w działaniu przychodzi mi z paziem monet, więc nie oczekujcie, że od razu wam się oświadczy, ale pomału jak będzie starał się jakoś usprawnić tą relację, jakby gdzieś nadać jakiś ruch tej relacji, wprowadzić w tą relację w ruch, ale to są powolne, staranne działania, dobrane, tak wiecie, no przemyślane działania przede wszystkim, a nie, że tu se coś zrobi tak po prostu nagle, spontanicznie. Nie, wszystko musi być przemyślane. Dobre ma zamiary, mogę wam powiedzieć. No w sercu jest zatrzymane, ale się przygląda, tak? Ma jakieś swoje powody do tego, żeby jeszcze być może czegoś nie pokazać za bardzo. W działaniu idzie w waszą stronę, pomału chce coś z wami zacząć budować, więc ma to fajny potencjał na przyszłość.
Co tutaj mamy dalej? Jeśli chodzi o Wasze możliwości, karta Sądu Ostatecznego i karta Króla Buław. Czy być może jest tak, że Wy nie wyszliście jeszcze z jakiejś relacji, bo tutaj mi się pokazuje uwolnienie się z czegoś. Bądź uleczenie się po kimś, uleczenie się z czegoś albo po kimś, tak? Jakiś mężczyzna ognisty, baran, lew bądź strzelec mógłby być. Być może są to też tutaj relacje, które próbujecie wznowić. Czyli może być tak, że próbujecie wznowić jakąś relację i na to macie szansę, bądź próbujecie, czy jesteście na etapie zakończenia jakiejś relacji, albo ktoś Wam nie wychodzi z głowy i macie możliwość tutaj zakończenia jakiegoś rozdziału i zaczęcia jakiegoś nowego rozdziału. Być może też karty chcą powiedzieć, że tutaj w tej relacji Ty masz możliwość powiedzenia dość, jeśli na przykład facet Ci nie będzie odpowiadał ten, a być może poznasz nowego, bardziej energicznego, bardziej spontanicznego i ten może Ci bardziej będzie odpowiadał. To tutaj karta mówi, że Ty masz jakby wszystko w Twoich rękach. Coś możesz zakończyć, ale coś możesz wznowić. Zastanów się, o co tutaj chodzi, jeśli chodzi o Ciebie. Też jeśli jakieś nowe działanie, nowy projekt, nowy pomysł na siebie, też macie szansę to zrealizować. Czyli nie tylko w kontekście osoby, związku, relacji, ale też jeśli chcesz z czymś wyjść, jeśli chcesz zamknąć jakiś rozdział za sobą, jeśli chcesz otworzyć się na coś zupełnie nowego, bądź na kogoś zupełnie nowego, to masz na to szansę, masz na to możliwości. Tylko czego ty chcesz? Tutaj trzeba doprecyzować swoje chęci, czyli mogą być dwie osoby, może być obecna relacja, chcesz coś tutaj zakończyć, a być może masz jakąś przeszłość, którą ciągniesz, jest jeszcze niezakończona, przez to ty tutaj się wahasz w tym wszystkim, albo jakby druga osoba czuje, że ty jeszcze nie jesteś gotowa, bo coś tutaj jest niezakończone. No, w najtrudniejsze przypadki, no to sytuacje trójkątowe, czyli jeśli była stała relacja, no to przeszkadza ci romans, tak? Jeśli próbujesz wejść w nową relację, jesteś jeszcze w stałej relacji, no to tutaj też jest kwestia zakończenia i rozpoczęcia czegoś nowego. Szansa na to jest, możliwość jest, ale wszystko w twoich rękach. Grupka numer 3. Co on myśli? Co on czuje? Niepozbierany facet w ogóle po jakiejś relacji jest i niegotowy na wejście w nową relację. Teraz z wami. Absolutnie. Absolutnie. Bardzo zamknięta osoba, kombinator, w myślach kombinator, w myślach nie mówi wszystkiego, w myślach myśli swoje, jedną myśli, drugie robi, tak? Czyli też nie mówi, ma jakieś sekrety, o czymś wam nie mówi. Może wam mówić, że myśli to i to, a myśli coś zupełnie innego. A może wam mówić, że robił to i to, a robił coś zupełnie innego. Wiecie, no myśli, on jest kreatorem swojej rzeczywistości, co jest w jego głowie, to jest tylko dla niego. On nie dzieli się za bardzo z innymi tym, co się u niego dzieje, tym, co czuje, tym, co robi na przykład, tak? Czyli bardzo ukryty jest w głowie i kombinator. Kombinuje, ukryty, nie do końca szczere intencje.
W sercu przeżywa jakąś relację, jakieś rozstanie, myśli o byłej albo o byłej relacji, tak? O byłym związku. Tutaj też nie wiem, czy gdzieś nie ma jakiegoś kontaktu, jakichś prób nawiązywania kontaktu z przeszłością, czy też z osobą z przeszłości. Więc tutaj uważać, w działaniu dziesiątka mieczy, on jest totalnie, nie wiem, ma jakieś przeżycia, być może w życiu coś przeszedł, być może jakąś trudną relację przeszedł, co nie mówię, że go usprawiedliwia, ale on nie jest przez to gotowy na coś nowego, więc tutaj uważajcie, bo możecie mieć faceta, który po prostu jeszcze siedzi w poprzedniej relacji, jeszcze czegoś nie przepracował, jeszcze ma jakieś nadzieje i nie jest tutaj gotowy na to, żeby zacząć nową relację. Nawet jeśli coś z wami zacznie, to bardzo możliwe, że to runie. Możliwości i szanse, paź mieczy i karta eremity, czy też pustelnika. Na co macie szansę, na co macie możliwości? Odkryć jakąś prawdę, przyglądanie się czemuś, tak? Przyglądam się czemuś i odkrywam jakąś prawdę. Może być online, może być w sieci, coś wykryjecie, coś odkryjecie. Może być tak, że kogoś będziecie obserwować dosłownie, tak? Czyli być może śledzić nawet. Tutaj nie dla wszystkich to będzie, ale ktoś być może kogoś przyłapie na gorącym uczynku, ktoś kogoś zobaczy. Wiecie, zdarzają się takie sytuacje, że facet pisze, że on jest chory, on nie da rady się spotkać, a przychodzimy akurat gdzieś na mieście i widzimy go z inną. Coś takiego na przykład. Możliwość odkrycia jakiejś prawdy. To już nie mówię, że wpadniecie, przyłapiecie kogoś na zdradzie, no być może, albo na kłamstwie, ale też odkrycie czegoś w sieci, zaobserwowanie czegoś, zastanowienie się nad tym, czego wy chcecie, czego wy oczekujecie w całej tej kwestii i też w jakiś sposób taki czas będzie wam dany, czas samotności, czyli tutaj wchodzenie w nowe relacje, no nie za bardzo. Bardziej trzeba przemyśleć coś, doprecyzować, zastanowić się. Teraz jest bardziej czas takiego pustelnika, czyli no, pustynny czas, czyli czas, w którym nie powinniśmy działać za dużo, w miłości być może zwłaszcza, a tylko zatrzymać się, zastanowić, przemyśleć, coś doprecyzować, być może podjąć jakąś decyzję, nad czymś się zastanowić, coś odkryć, odkryć siebie być może, poszukać odpowiedzi w sobie. Co jeszcze tutaj? Muszę pobyć ze sobą, tak? Sama ze sobą, sam ze sobą. Muszę zajrzeć w siebie, muszę gdzieś tutaj dojść do siebie przede wszystkim i później wyjść z jakąś decyzją, z jakimś działaniem. Tutaj macie karty obserwacji, ale ja myślę, że chodzi albo obserwowanie kogoś, albo jakiejś sytuacji, czyli przyglądam się jakiejś sytuacji. Być może też nie wychodzić za dużo z inicjatywą, a wycofać się, tak? I zobaczyć, co się będzie działo. Z drugiej strony też czas pustynny, czas samotności po to, żeby zdobyć jakieś nowe wglądy w siebie, w sytuację, w swoje życie. A więc tak, tutaj jakieś nowe wglądy w coś, w różnych kwestiach dla Was, moi drodzy. I tak to wygląda.
Moi drodzy, dajcie znać, czy Wam się podobało takie czytanko podwójne. A jeśli macie pomysły na jakieś czytanka, tematy, tak? To dajcie znać. Moja propozycja jest taka, że zrobimy co myśli, co czuje, co zrobi dla wszystkich znaków zodiaku. Mam w myślach też dobre wiadomości dla każdego znaku. I mam nadzieję, że Wy jeszcze z jakimiś propozycjami wyjdziecie. Planuję niedługo też być może jakiegoś live'a albo czytanie. Zobaczymy. Zrobię głosowanie na zakładce społeczności. A z jakiej okazji? 3500 subskrybentów, więc chciałem powiedzieć wasze święto, ale tak naprawdę nasze święto. Nasze wspólne święto, ale temat wybierzecie wy, bo czytanko będzie dla was. A więc tutaj też zastanówcie się, co byście chcieli na tą waszą uroczystość, tak? Jaki temat? Być może też wybiorę coś z waszych propozycji i też dam na zagłosowanie. Najpierw będzie głosowanie, czy live, czy nagrane czytanko, czy premierka, a później będzie głosowanie na temat. Planuję go zrobić, to czytanie, myślę, gdzieś w czwartek w przyszłym tygodniu, być może wcześniej, to wszystko zależy. Ten dokładniejszy termin to nie trzymajcie się tego czwartku za tydzień. Może być szybciej, może być później. Moja nowa strona, kto jeszcze nie zajrzał, zachęcam, tarotamagia.pl. Myślę, że warto. I co? Trzymajcie się ciepło, czekam na Wasze propozycje. Dajcie znać i co? Do zobaczenia gdzieś w kolejnych czytankach na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo.